Siema, witam w szóstym odcinku Kodzika. Tym razem tematem odcinka będą zarobki wśród programistów. I teraz, tak jak zawsze, będę mówił głównie ze swojego doświadczenia, czyli powiem mniej więcej, jak, jak zarobki moje jako frontend dewelopera rosły w ciągu ostatnich dwóch lat wraz ze zmianą stanowisk czy zmianą pra- zmianami prac i jak te zmiany wpływały na, na wielkość zarobków. W drugiej części tego odcinka będę chciał powiedzieć o tym, jak zarobki wśród deweloperów e, tak ogólnie się sytuują, czyli przypuśćmy, gdzie, gdzie sytuują się backend deweloperzy moim zdaniem, frontend deweloperzy, DevOpsi, Q A, P M i tak dalej. Jakby gdzie ta płaca jest najwyższa i, i, i może czemu troszkę. A pod koniec postaram się zsumować takie moje rady ewentualnie, jak te zarobki zmaksym- można zmaksymalizować, jeśli, jeśli to gdzieś tam jest naszym celem, czy ewentualnie jak możemy sobie ustawiać jakiś taki long term goal, żeby, żeby te zarobki w perspektywie czasu były jak najwyższe. Także zaczynajmy. Ok, pierwsza część tego odcinka, czyli jak moje zarobki jako frontend dewelopera kształtowały się przez te no, dwa lata z hakiem, jak już jestem tym devem. I teraz nie będę tu mówił konkretnych kwot, e, natomiast no, zarobki e, wśród programistów są dosyć transparentne, tak? Większość ofert na jakichś job boardach ma widełki, czy nawet jak wejdziemy na stronę firm, czy nawet mojej firmy, tam też są widełki, ile powiedzmy taki regular front zarabia, czy, czy ile zarabia backend developer, tak? Więc no ja będę tutaj mówił o tym dziś szacunkowo, bo no, może to jest owiane jakąś tajemnicą, w sumie nie wiem, ale no wolałbym być ostrożny. Natomiast no będę mówić mniej więcej, ile one wzrastały procentowo ze zmianą stanowiska czy roboty. Ok, na początek tylko malutki disclaimer, że jeśli będę mówić, pamiętajcie, że jeśli mówię o mojej pierwszej pracy jako programista, to było ponad dwa lata temu, tak? Teraz te zarobki na pewno gdzieś się zmieniały i myślę, że możecie to gdzieś odnieść po prostu do tego, jak zarobki w miarę wzrastają w, w Polsce czy w tej branży. Ale myślę, że właśnie bardziej interesujące jest to, jak one się skalowały względem tego, co było kiedyś i co jest u mnie teraz, niż taka bezwzględna wartość, bo tak to możemy sobie powiedzieć, że dobra, w pierwszej pracy zarabiał X, a tu zarabiał cztery X, tak? I to jest dla nas jakiś wyznacznik, że można zwiększyć czy spięciokrotnić, czy coś te zarobki. Dobra, to przejdźmy do odcinka. Przez to, że właśnie o, o zarobkach w I T mówimy tak bardzo transparentnie i tak samo od początku mówiliśmy właśnie z różnymi kursantami z, z kursów, na których byłem, czyli z bootcampu Codillowego czy CodeCoolowego, tej próby też mam dosyć sporo, więc wiem przynajmniej, ile kilka czy kilkanaście osób zarabiało w pierwszej pracy i muszę powiedzieć, że był to wachlarz od... Ja mogę się pochwalić z tym, że miałem absolutnie najniższą e, krajową w mojej pierwszej pracy przez pierwsze cztery miesiące, ale no jest jak jest, trzeba było to zrobić, trzeba było wymielić, to, to był dla mnie potem kickstart do posiadania drugiej pracy, trzeciej i, i teraz jest super, no ale ja wiedziałem, że, że trzeba się troszkę przemęczyć, więc trochę zabawnie, trochę przekornie, ale no z tej całej próby osób, które ja znałem po bootcampach, to ja zarabiałem najmniej ze wszystkich, no ale zdobyłem robotę, jest okej, jakby niczego nie żałuję, bardzo wiele mnie to nauczyło. I teraz wśród moich kolegów, powiedzmy, no to te zarobki były od takiej najniższej krajowej. Pamiętam jeden kolega, taki najwyższa, jak dostał po, po kursie CodeCool, um, który tam był roczny, tak, i on kosztował te dwadzieścia cztery tysiące wtedy, no to kolega dostał chyba koło dyszki, pamiętam, i to był dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty, tak? To był dwa tysiące dwudziesty jakoś początek i on dostał około dyszki i powiedziałbym, że tak mniej więcej te zarobki kształtowały się od najniższej krajowej do jakichś pięć sześć tysięcy na start, nie? Gdzie ja myślę, że cztery, pięć, sześć tysięcy na start to jest super i to były osoby z podobnym doświadczeniem, z podobnym czasem nauki co ja, a więc mi to tylko troszkę dawało do zrozumienia, jak bardzo mogą się różnić te zarobki, nawet jeśli mamy te same skille, um, szukamy pracy w tym samym czasie, tak? Czasami technologia zdecyduje o tym, czasami właśnie jakiś e, ogromna potrzeba danej technologii, czy po prostu czasami mamy szczęście i, i pójdzie nam rozmowa rekrutacyjna, czy, czy pierwsi odpowiemy na jakieś ogłoszenie. Więc jakby myślę, że to też nie, jest w tym całkiem sporo szczęścia, można o tym myśleć może jakoś strategicznie, ale ja akurat myślę, że w przypadku pierwszej pracy powinniśmy myśleć jedynie o tym, żeby ją zdobyć, a zarobki wiadomo, że potem będą jakieś fajne, natomiast no te pierwsze parę miesięcy, pół roku, rok, no, no nie wiem. Ja, ja myślę, że jest to taki czas troszkę inwestycji wciąż dla nas, tak? Że, że wiemy, że tutaj nie zarobimy kokosów, mamy nadzieję, że tak będzie później, no ale chciałem was tylko uprzedzić, że, że może z tym być różnie i, i właśnie w przypadku ludzi, które ja znałem, to było naprawdę bardzo różnie, tak? Można powiedzieć, że kolega zarabiał czterokroć tego, co ja. On był absolutnie wybitny w naszej grupie i jakby należało mu się to, no, tylko że to wciąż była pierwsza praca w I T. Okej, czyli mamy taki timeline, że czerwiec dwa tysiące dwudziesty, minimalna krajowa, cztery miesiące. Potem zmieniłem pracę, wzrost moich zarobków był, jak mam tak strzelać, około trzydziestu do trzydziestu pięciu procent. Um, potem po pół roku w tej pracy, drugiej mojej pracy, miałem podwyżkę i to było jakieś piętnaście do dwudziestu procent. Potem po kolejnym pół roku miałem następną podwyżkę i to były mniej więcej takie same kwoty, piętnaście do dwudziestu procent. Oprócz tego jeszcze była podwyżka inflacyjna z końcem roku i wtedy podczas tej pierwszej i drugiej pracy cały czas byłem juniorem i dopiero w, w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego no, przeszedłem rekrutację, żeby zostać regularem od stycznia i wtedy tak naprawdę moje zarobki wzrosły trzykrotnie. Patrząc na moje zarobki z grudnia, a ze stycznia tak, to była mniej więcej dwu-trzykrotność. I teraz no myślę, że jest ku temu kilka powodów. Jest to dosyć szokujące i dla mnie to było mega szokujące. Nie dość, że dostałem nowego e, MacBooka z M jeden, to jeszcze zarobki wzrosły aż o tyle. Ale no przede wszystkim jest tu kilka ważnych czynników. Um, po pierwsze, zmiana pracy, zmiana firmy zawsze będzie gwarantowała wam to, że gdzieś tam zarobki wzrosną, bo jeśli firma was chce wyciągnąć, jeśli was potrzebuje, to potrzebuje was czymś namówić. A no praca akurat jest tak z pracą, że zazwyczaj się dostaje za nią pieniądze, więc pieniądze są czasami tym pierwszym selling pointem. Druga rzecz, że właśnie przestałem być wtedy juniorem, zacząłem być regularem. I trzecia rzecz, czyli poszedłem do dużo większej firmy, tak? Bo z takiego, z takiej firemki, gdzie nas było tam, nie wiem, sześciu deweloperów, no w Miquido jest nas pewnie ponad setka, więc zawsze też większa firma, większe budżety e, i też dużo więcej fajnych perksów, tak? Typu, no nie wiem, owoce, owoce, kawa, piłkarzyki, play, um, jakieś dużo imprez integracyjnych i no, i takich perksów poza, pozapłacowych. Teraz kolejna moja podwyżka będzie no właściwie w tym miesiącu, tak? I no i teraz nie wiem, ile się spodziewać, tak? To może jeśli za rok zrobię jakiś update tego odcinka, to wam powiem. Natomiast w moim mniemaniu, tak jakby troszkę podsumowując moją historię i moich znajomych, jesteśmy w stanie w ciągu dwóch lat od zostania devem pewnie dojść do jakiejś tam dyszki i w większości z was się to powinno udać, nie? Zwłaszcza teraz patrząc, że jakby inflacja szaleje, te zarobki też powolutku idą w górę, e, więc no myślę, że to jest taki trochę breaking point, który myślę łatwo można gdzieś ta, ta, ta dycha i myślę, że jest to realne, e, tak, po dwóch latach bycia przynajmniej frontend developerem. Ok, druga część tego odcinka, czyli jak e, moim zdaniem zarobki frontend dewelopera gdzieś się plasują na e, wśród zarobków innych deweloperów, czy w ogóle ludzi pracujących w branży I T. I teraz tutaj troszkę się posiłkowałem e, ofertami pracy z, z firmy Miquido, w firmie, w której pracuję, i sami możecie sobie spojrzeć na ich stronę i zobaczyć sobie, jakie są te widełki dla każdego ze stanowisk. Tak samo możecie sobie zobaczyć, jakie są widełki właśnie dla, dla mojej pozycji, tak? Czyli dla regulara frontenda. I teraz z tego, co tak mniej więcej patrzyłem, e, backendzi wciąż w jakimś Golangu czy w takich językach bardziej unikalnych zarabiają najwięcej. Potem prawdopodobnie to, nie wiem, teraz chyba nie ma ofert na DevOpsa, ale powiedziałem, że tak backendzi, DevOpsi to jest ten top. Potem to są technologie mobilne, czyli prawdopodobnie iOS, Android, React Native. Potem to będzie frontend, czyli ten frontend właściwie ma no, naj, najmniej buły tak naprawdę. No i potem wszyscy inni, których też ofert nie znalazłem, typu Q A i P M, i natomiast myślę, że te zarobki są troszeczkę niższe niż, niż fronta, natomiast nie są już dużo niższe, nie? Jakby nie to, żeby fronta były niskie, tylko mówię, że w tej hierarchii, w której jesteśmy, gdzieś ci P M i Q A będą, no, zaraz za frontami, tak? Trzeci topic, czyli jak e, moim zdaniem możemy gdzieś efektywnie zwiększać te swoje zarobki, czy planować jakby to, żeby one faktycznie z czasem e, szły do przodu. I teraz pierwsza rzecz to jest, no niestety, ale z doświadczenia mojego i, i, i wszystkich, jakby wiemy to, że zmiana pracy zazwyczaj e, niesie za sobą wzrost zarobków, taki największy, tak? Bo jednak łatwiej jest um, zmienić pracę i na przykład nawet powiedzieć na, na rekrutacji, że zarabialiśmy, nie wiem, piętnaście tysięcy, więc teraz chcemy minimum siedemnaście, a tak naprawdę zarabialiśmy dwanaście i mamy wzrost o jakieś tam, nie wiem, trzydzieści do czterdziestu procent naszej płacy, um, niż uzyskać trzydziesto do czterdziestoprocentową podwyżkę w naszej firmie, nie? To jakby jest stałe i, i często wiem, że nawet moi koledzy robią tak, że odchodzą z jednej firmy, idą do drugiej na kilka miesięcy, przychodzą do tej samej firmy i już mają dużo, dużo większe siano, nie? No tak, tak to działa, tak też są napisane gdzieś te jakieś H R-owe procesy, że no nie da się zatrzymać pracownika dużo większą bułą, ale jak go przyniesiemy tutaj znowu, no to on może więcej już zarabiać, nie? Więc tak to działa, myślę, że to nie jest żadne oszukaństwo, tak działa biznes.
Druga rzecz, no możemy gdzieś tam pewnie troszkę, na przykład właśnie myśląc o frontendzie, że ja jestem, ja jestem Reactowcem, tak, więc prawdopodobnie chciałbym może w przyszłym roku um, migrować do tego, żeby zostać React Native'owcem, <laughs> nie wiem, jak to odmienić, ale no, żeby pisać w React Native, tak, czyli pisać jakby frontend i pisać w Reactie, natomiast pisać na mobilne apki. Um, I tutaj już jest no, jakieś, nie wiem, piętnaście do dwudziestu procent większe siano niż na frontend dewelopera. Wciąż, no jakby wiecie, praca dewelopera to praca dewelopera, jakby robimy trochę to samo, taki sam jest nasz wysiłek, a no te pieniążki gdzieś tam będą większe. Ale myślę, że to nie jest też bardzo łatwa migracja i no sam zobaczę i może kiedyś opowiem, jak mi to poszło, ale myślę, że jest w tym kilka miesięcy pracy i, i z tego, co też rozmawiałem z React Native'owcami, którzy byli frontami, no to właśnie jedna rzecz to jest to znanie Reacta i, i jakby przenoszenie tego na, na mobilki, a druga rzecz to jest poznanie właśnie, jak wszystkie Androidy i iOS działają i teraz, wiecie, to trochę tak jak z przeglądarkami, wiele rzeczy po prostu nie działa na różnych przeglądarkach, no to na tych urządzeniach też musimy gdzieś poznać te in and outsy, więc to nie jest łatwa migracja, uważam, natomiast no jest, jest opłacalna na pewno. Ok, teraz kiedy powiedzieliśmy właśnie, no, jak można zmaksymalizować w jakiś sposób swoje dochody będąc devem, chciałem troszkę powiedzieć o takich bardzo specyficznych dla I T rzeczach związanych z zarobkami, które mam nadzieję, że będą specyficzne dla innych branż wkrótce, bo, bo są po prostu fajne. I przede wszystkim to jest to, że w I T z, z mojego doświadczenia, kolejny raz, ale myślę, że to jest jakaś ogólna wiedza, zazwyczaj te, te podwyżki są częste i są jasne, kiedy będą, tak? Więc zazwyczaj podpisując kontrakt jakiś tam pracowy, um, wiemy, że następna podwyżka będzie za trzy miesiące, następna za sześć, następna za dziewięć. Raczej gwarantowane jest, że jeśli no, bardzo się nie lenimy, to ta podwyżka będzie. Druga rzecz, że kiedy są właśnie te ewaluacje płacowe, wtedy też możemy starać się o, o nowe stanowisko, tak? Więc jeśli jesteśmy juniorami, wiemy, że jest podwyżka za miesiąc, to jest to jakiś breaking point, do którego możemy dążyć i wtedy na przykład starać się o, o bycie regularem, tak? Jeśli nasze doświadczenie i wiedza na to pozwala. Więc to jest też fajne, że jakby wiemy, kiedy ewentualnie możemy się spodziewać tego um, w czasie, bądź kiedy następny raz, to następne trzy, sześć, dziewięć miesięcy. Druga rzecz, że też na przykład no, w dużych firmach, takich jak nasza firma Miquido, mamy dosyć jasny e, taki sheet Excelowy, gdzie jest wyjaśnione dokładnie, jakie skille w jakim stopniu musimy posiadać, żeby mm, potrafić przejść, żeby, żeby przejść na typu z regulara na seniora, czy ze stażysty na juniora, z juniora na regulara i tak dalej. Tak? Więc to wszystko jest bardzo jasne, transparentne i możemy przestrzegać jasnych zasad. Um, I jeśli przestrzegamy i faktycznie wydaje nam się, że nam się coś tam należy, no to, to możemy to uargumentować. Tak? I to jest super, no bo wydaje mi się, że w wielu innych branżach troszkę te podwyżki czy, czy zmiana stanowiska czy właśnie no, czego wymagane jest na, na to większe stanowisko, jest troszkę taką zagadką. Nikt do końca nie wie, jak to zrobić, każdy to chce, e, pracodawca zrobi wszystko, żebyś nie wiedział i no, e, i może to po prostu sprawić, że czujesz się mniej komfortowo, mniej bezpiecznie, czy nie jesteś w stanie w jakiś lepszy sposób przewidzieć swojej przyszłości. Dobra, na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że nie powiedziałem za dużo, <laughs> że żaden pracodawca mnie nie będzie ścigał i mam nadzieję, że to było wystarczająco informacyjne dla Was, bo też chciałbym, żeby te odcinki były takie bardzo szczere i takie naprawdę z mojego doświadczenia, żeby Wam nie mówić to zależy, <laughs> czy zobaczcie w internecie, tak? Tylko troszkę mówić faktycznie jak jest. Jedna sprawa na koniec, którą chciałem wspomnieć, że to wszystko to są gdzieś moje doświadczenia, ale jeśli chcielibyście naprawdę poczytać o tym, jakie są zarobki, i tutaj mówię już o badaniach i o konkretnych raportach, to w linku w deskrypcji odcinka podeślę raport, jeśli chodzi o zarobki, który przeprowadził No Fluff Jobs. Chyba jest z tego roku już, tak, jeśli nie to z poprzedniego, ale no podeślę i myślę, że no nie ma lepszego źródła wiedzy niż ten raport, także zapraszam Was tam po jakieś konkrety. Mam nadzieję, że za bardzo się nie różnią od tego, co ja powiedziałem. Ale no, moje doświadczenie, tak jak czasami raporty, możemy się mylić albo możemy się nie zgadzać. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego jakieś wnioski najlepsze dla Was. Także dziękuję na dzisiaj. Dzisiejszy odcinek był inspirowany pytaniem od e, widza, jeśli mogę tak powiedzieć. Pierwszy request od widza. Także bardzo się cieszę, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że do Ciebie ten odcinek trafił. No i, i zawsze chętnie usłyszę jakieś requesty i na pewno łatwiej będzie mi dostarczyć to, czego w tym momencie chcecie. Także dziękuję, miłego weekendu, trzymajcie się, pa!